Cześć! Szymon z tej strony, witajcie w sobotni poranek. Sobotni poranek, co to oznacza? A taką małą prezentację tego, co wypożyczyłem w ostatnim czasie w bibliotekach. Generalnie w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, ale w różnych filiach, w różnych miejscach. Na początek piąty tom Światła Północy, Malin Foch, Falch, przepraszam. To jest wydawnictwo Egmont, twarda oprawa, tom piąty Drzewo Portalu, część pierwsza. Bardzo specyficznie wydawana. Tomasz Kołodziejczak na swoich materiałach nazwał to nordycką mangą. Możliwe. Ja ten komiks wypożyczyłem w dzielnicowej bibliotece publicznej. To jest przy ulicy jedenastego listopada. Tam mają wszystkie tomy tych, tego Świateł Północy. Dlaczego to wypożyczam? Przede wszystkim z powodu warstwy graficznej. Dla mnie jest ona po prostu magiczna wręcz i mi się strasznie, strasznie podoba. Jest właśnie taka specyficzna, klimatyczna bardzo. Mi się to dobrze czyta. Czasem są po prostu jakieś pejzaże, które robią na mnie kapitalne wrażenie. No, nie jest to jakoś specjalnie gruby komiks, jakieś około stu pięćdziesięciu stron, ale tak to się prezentuje. Jeżeli jesteście zainteresowani, od pierwszego tomu mają właśnie w dzielnicowej bibliotece publicznej. Dobra, teraz przejdźmy do kolejnej biblioteki, czy w zasadzie do sekcji dla dzieci. Piąty tom Gigantów, Luana. To jest komiks wydawany przez Egmont. Miękka oprawa ze skrzydełkami, taki format A cztery, o dzieciakach, które jednoczą się właśnie z gigantycznymi stworami. Tutaj mamy nasze op- zazwyczaj są opisy tutaj tych postaci. I to, to najczęściej było tak, z tego co pamiętam, to dzieciak miał jakąś, nazwijmy to, swoją przygodę ze swoim gigantem, po czym one się, oni się spotykali i uczestniczyli w jakimś większym zdarzeniu. Ojej, jakie, jaka epicka scena. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy reklamę innych serii, czyli Luki, Sami, Frank i Magiczna Siódemka. I to chyba było w ten spo-, też sposób skonstruowany tak śmiesznie, że na początek mamy troszeczkę stron i dopiero później jest stopka redakcyjna. O właśnie, tak jak sądziłem. Czyli jakby takie intro, prolog i przechodzimy do właściwego komiksu. Nie ma zapowiedzi kolejnego tomu, czy nie ma. To jest pięć tomów, na razie nie wiem, co będzie dalej. Prawdopodobnie będą, ale to przeczytam, będę mądrzejszy. A propos kolejnych tomów, to mamy teraz Heraklesa, czyli mit-, Świat mitów Lukfery. Też Książnica Beskidzka, też sekcja dla dzieci. Bardzo sobie cenię tą serię. To jest tym razem twarda oprawa i mamy pokazane, ile już tych komiksów w tej serii się ukazało. Wszystkie czytałem, wszystkie są dostępne w, do wypożyczenia w sekcji dla dzieci Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Chyba najbardziej mi, mnie zachwycił Gilgamesz, z tego co pamiętam. Ale dobra, zajrzyjmy do środka. Powinna być wklejka standardowa z bogami greckimi, z Zeusem na czele oczywiście.
I pytanie, czy jest tu Herakles, który nie jest bogiem? Nie, nie ma go tutaj. To jest tylko, tyle są tylko bogowie. Panteon bogów. Dobra. Młodość bohatera, czyli następnym w przygotowaniu są Orfeusz i Eurydyka. I tutaj mamy młodość bohatera Heraklesa. Klasyczna kreska tego autora, czyli Luca Ferrego. Zobaczmy, czy będziemy mieli jakieś... Później mamy dwanaście prac. O proszę, to jest coś bardzo, z czego słynie nasz główny bohater. Czy tytułowy bohater, o. Tu jest jeszcze jakaś kolejna część. Słowa półboga. Czy wychodzi na to, że są co najmniej trzy trade'y, czy tam trzy albumy oryginalne. Tak, bo to pasowało po czterdzieści parę stron każdy. I tutaj mamy o bohaterze naszym. I to są bardzo fajne posłowia. Bardzo dużo wiedzy historycznej, ciekawostek, skąd się to wzięło, jak wyglądał pierwowzór. No i to, to taką formę rozumiem, czyli mamy komiksową adaptację plus dużą dodatkową wiedzę, którą musi, możemy, nie musimy przeczytać. Dobrze, to by było, jeżeli chodzi o sekcję dla dzieci. Idziemy dalej. W ten sposób znikam od Kultury Gniewu. To jest biblioteka główna. Autorem czy autorką jest Mirion Mallet. Zobaczmy, to raczej pani jest, tak? Ilustratorka, scenarzystka, autorka z zachodniej Francji. Dobra. Nie słyszałem nic o tym komiksie, więc nie mam pojęcia, jaki to będzie. Jak teraz zaglądam, to jest rysunek bardziej taki schematyczny, ale może być historia dobra. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ciężko powiedzieć, czy to do mnie trafi. Jestem ciekawy po prostu, bo Kultura Gniewu potrafi, wydaje różnorodne komiksy. Niektóre mi się strasznie podobają, niektóre mniej, więc większość mi się podoba. Większość mi się podoba, aczkolwiek tutaj nie wiem. Zobaczymy. Wygląda specyficznie i mam nadzieję, że tutaj fabuła, opowieść będzie ważniejsza, bo rysunkowo to nie jest styl, który mnie by zachwycił, ale zobaczymy. Biblioteka główna. W ten sposób znikam. Dobra, idziemy dalej. To mamy... To jest tom drugi. Rita. Cykl Bardo. Odia i Stefaniec. Tym razem to już z tego co kojarzę jest, będzie wydawnictwo Timof Comics. Przynajmniej tak powinno być, ale nie wiem, czy tutaj będzie, czy z tyłu. Tward, tak jest, Timof. Timof Comics. Ja czytałem pierwszy tom od, yy, z tej serii i stwierdziłem, że mi się na tyle podoba, że sobie zarezerwowałem kolejne dwa, więc tak to wygląda.
Bardzo specyficzna kreska, to była taka antyutopia, taka dystopia bardzo, bardzo dziwna. O, i też był taki tekst, też był ten motyw takiego jazgot tłumu, bym tak określił. Po prostu słyszysz głosy, próbujesz coś, a, coś się dowiedzieć, co tam się dzieje, ale to jest tak wyrwane z kontekstu, że to nie brzmi to, nie jest to sensowne, ale tak jakby się właśnie jakieś osoby przemawiające z tłumu. No, wygląda bardzo podobnie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Dobra, i to jest druga, drugi tom, no i trzeci, czyli Reggae. Ten tom, ten cykl, jeśli dobrze kojarzę, tu nie jestem pewny, możecie mnie poprawić, ma mieć cztery części i podobno nad czwartą pracują, ale nie wiem. Daniel Odija, Wojciech Stefaniec, też wydawnictwo Timof. Generalnie wydawnictwo Timof wznowiło te tomy, przynajmniej z tego co wiem. Wcześniej to chyba wydawała Centrala, ale też pewny nie jestem. W bibliotece w Książnicy Beskidzkiej mamy pierwszy tom właśnie z pierwszego wydania i dwa, drugi i trzeci są ze wznowienia. Tak, podobnie też duży komiks, dość gruby, bardzo, bardzo duży format, że tak określę. I na koniec mały bonusik, ponieważ kupiłem sobie drugi tom Flasha w sklepie Gnom. Tutaj mamy cenę okładkową. Ja zapłaciłem tyle. Ale dobra. Czytałem pierwszy tom, był fajny, więc wziąłem sobie ten, ten drugi. Zobaczmy, jak będzie mi szło z tomem drugim. Odfoliowywanie nigdy nie było moją mocną stroną. A tu jest jeszcze tak inaczej zafoliowane. Ciekawe, czy zmieniła się drukarnia, bo do tej pory te komiksy... O, już mam. Były foliowane tak bardziej na sztywno, jakbym to miał określić. Czyli folia bardzo mocno przylegała, a teraz jest troszeczkę inaczej. Dobra, tak to wygląda. Jeremy Adams na scenariuszu, z tego co kojarzę to Will Conrad, Christian Dus, yy, to są rysownicy. Dobra. Co mamy? Ukazał się Nightwing, Detective Comics i Flash tom pierwszy. To jest tom drugi, Zaćmienie. Dobra. I zobaczmy, z jakich albumów, z jakich zeszytów to się składa. siedem siedem dwa i siedem siedem dziewięć. Dość gruby komiks, no i, i można przeglądać. O, tu chyba jest na początku jakaś fajna kreska. Tylko pytanie czyja, bo Will Conrad, o. Jest taka bardziej klasyczna, bym powiedział. Mniej taka kartonowa, bardziej taka zwyczajna. I bardzo jestem ciekawy, czy to mi się, czy mnie urzeknie ten, ta seria, czy nie. Słyszałem od y, strony Sebastiana, że to jest jedna z najlepszych serii, jaka jest wydawana obecnie w D C, więc z chęcią się przekonam. Właśnie, ciekawe, czy to jest Superman, czy Superboy. Hmm, nie wiem, zobaczymy w czytaniu, podczas lektury.
Okej. Nic mi nie mówi, nie znam fabuły tych komiksów, nie czytam opisów, więc mogę tylko tak przekartkować i zobaczyć, czy coś tutaj mi się rzuci w oczy. O, mamy jakieś zapowiedzi. Ciąg dalszy na, w kolejnych tomach serii Flash. Dobra, mamy tutaj alternatywną okładkę. Polecamy tom pierwszy mam. Ligi Sprawiedliwości Briana Michaela Bendisa. Tom drugi ukaże się wkrótce, się nad nim zastanawiam. Te trzy komiksy mam i seria Flash. Tą serię Flash też mam. I notka o autorach. Nie ma zapowiedzi kolejnego tomu, więc nie wiem jak to, kiedy, kiedy i czy się ukaże. W ogóle zwróćcie uwagę na okładkę. Ja dopiero za jakimś czasem przyjrzałem się, że tu jest po prostu doktor Fate jakby przedzierający się z komiksu i odsłaniający Flasha. Flash to widzi po prostu, wow. Nietypowe. Dobra, tak to się prezentuje. Troszeczkę komiksów wypożyczyłem, jeden kupiłem. A wy, co byście z tego czytali jako pierwsze? Bardzo dziękuję za uwagę. Z mojej strony to by było tyle. Do następnego razu. Cześć!